Szok, kurde, zapatrzyłem się w telefon i patrzę, wędka cała przygięta, prawa wędka znowu. Mamy fajną rybę, nie wiem czy nie brzana. Na pewno mi wejdzie w tę drugą wędkę, bo już przygina. A to nie będzie leszcz, bo, bo to nie kopie, to muruje. I ma fajne odjazdy. Ostatnią rybę straciłem, to i nie chcę. Nawet jakbym miał, nawet jakbym miał wejść do wody, to nie chcę jej stracić. Aha, dobra. Myślałem, że, że się zerwało, ale nie. Ciężko mi teraz ustawić. Nie widzę, gdzieś jest na wprost, pod brzegiem jest. Ale malutka. Jest, ale malutka. Ale ja sobie ją podbiorę. Ale zapięta mocno jest. Zaprezentuję, bo ciężko mi po pokazać taka dzidzia. Może pod czterdzieści centymetrów, ale na tą rybę dzisiaj przyjechałem. Jest to moja druga w życiu brzana. Także mało, ale mnie cieszy. Nie wiem, czy widać, ale po brzanie przerzucam wędkę. No i też wisi leszczyk teraz, że ryby cały czas się kręcą. Nie za duży, ale zawsze cieszy. Fajnie wpięty. I takich leszczyków dzisiaj masa. Już chyba dziesiąty dzisiaj.
Szybko odpłynął. Zrobić przerwę na kiełbaskę, ale kiełbaska nam się tak kiepsko pali. W ogóle się nie pali. Jakoś sklep Dino mnie dzisiaj zawiódł. Chyba te grille jednorazowe z Biedronki są lepsze. Teraz pojadłem. Po tej brzanie tam jakiś leszczyk był, ale ogólnie zrobiłem sobie przerwę w wędkowaniu i teraz zrobiłem drugą partię zanęty. Tak to wygląda. Tutaj do tej resztki dodałem trochę peletu z kartingu albo Aller Aqua dwa milimetry. Zobaczymy, jedną wędkę dam tym peletem, będę rzucał. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Mam go więcej, także mogę zawsze dodać, jakby coś to było, powiększyło trochę ryby. A to donęcamy koszyczkiem. Nie wiem, czy luźną zanętą, czy, czy zrobić takie małe jeżyki jak wcześniej. I zaczynamy wędkować. Jakby to powiedzieć, dru-, druga, druga sesja. Donęcone mamy, przerzucone. Czekamy teraz, kiedy rybki znowu wejdą. A już po piętnastej, także myślę, że gdzieś się tu cały czas kręciły, także jak dostały jedzenia, dobrą zanętę z robakami, na pewno przyjdą w niedługim czasie. No, pierwszy leszczyk po donęceniu. Łódki pływają w sumiarze, także robią falę, fala przeszła i moment branie. Trzy robaki zostały. Następnym razem nie będę wyciągał. Zostawię, aż konkretnie weźmie. No, zaczepił.
Mamy jakąś rybkę. Chyba leszczyka. Pomału idzie. No, ale te feeder chyba lepsze. Weźmiemy podbierak. Dzisiaj jeden rozmiar tych leszczyków. No nie, były też mniejsze, ale przeważnie takie. Około trzydzieści sześć siedem centymetrów. Niestety cały czas opanowały mnie leszczyki. Obojętnie jaka przynęta na haczyku, cały czas łowię leszczyki. Większe, mniejsze, ale cały czas leszczyki. I nic innego. Prawie ciemno się robi, ale te leszczyki dalej nam nie odpuszczają. I kolejny hol leszczyka tego samego rozmiaru. Jakiegoś klenia chociaż dzisiaj wyciągnąć, ale już późno. Nie moczę podbieraka. Kolejny taki za dolną wargę. Fajnie zaczepiony. Ja już zwijam wędki pomału i kończę.
Na jedną i na drugą wędkę dwa leszczyki. To jest z tych mniejszych, co dzisiaj brałem, a to jest ten z tych większych. Prawie zmrok, ale jeszcze biorą. Wracają do wody, bo tak trzeba. Zrobić jakieś zakończenie, a więc ogólnie wypad udany, ryb bardzo dużo, choć wielkością nie powalały, ale nie jeden z Odry chciałby powyciągać tyle leszczy, co ja dzisiaj. Padła jedna brzana, po nią przyjechałem, była nieduża, ale i tak jestem zadowolony, że udało mi się zwabić. Dwie płoteczki, dwa okonie i chyba z dwa krąpie. Jeden taki fajniejszy, drugi całkiem mały. Ja jeszcze nie odpuszczam, jeszcze czekam na jakieś konkretniejsze branie. Może się uda, jak się uda, to, to Wam pokażę po prostu, jeszcze będzie jedno ujęcie. A jak nie, to zapraszam do subskrypcji, do obserwacji na TikToku. Kliknijcie dzwoneczek, żeby mieć te filmy na bieżąco, żeby wiedzieć o tym, bo nie, nie jest to, że co tydzień wrzucam albo i częściej. Także trzymajcie się i do widzenia.